Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Ósma Łapa. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, ponieważ dzięki Wam mój kanał osiągnął tysiąc subskrypcji. Tak! Z tej okazji przygotowałem wiele niespodzianek. Będą kobiety, alkohol, tańce, balony, konkurs. Jednym słowem, impreza! No dobra. Alkoholu nie będzie, kobiet też nie będzie, ale będzie konkurs i będą balony. Dobra, to zaczynamy, ale najpierw tradycyjnie intro. No, to zaczniemy od konkursu. Pewnie to Was najbardziej interesuje. E, a więc tak, e, będą zasady i będą nagrody. Cholera, nagrody. Siemano, co robisz? Jaki live? Przecież dzisiaj nie jest sobota. Środa? W środę też masz live'y? Dobra, nieważne. Mam biznes, będę za godzinę. Mm. Dobra, będę za godzinę. Do zobaczyska, hej. Dobra, lecę po nagrody.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Puk, puk.
A proszę.
Siemano.
O, siema. Piąteczka.
Co dobrego?
A właśnie sobie oglądam pewien kanał. Znasz?
Nie, pierwszy raz widzę. Daj spokój, włącz sobie coś innego.
Ej, to zasubuję.
<laughs>
<laughs> Zasubuję.
Co tam masz fajnego, pokaż mi.
A w tym problem, że nie mam nic fajnego, ale mogę ci coś pokazać.
No ja tu, ja tu widzę same fajne rzeczy.
Mogę ci pokazać... Yy... Mogę ci pokazać moją ceradonię. Nie wiem, wydaje mi się fajna.
Taki przereklamowany pająk, ale ładny. <laughs>
Też jestem ciekawy, czy ona żyje, ej, żebyśmy tego nie musieli powtarzać. Nie musisz tego wycinać. Poczekaj. Jedną sekundkę.
No.
No.
Większej nie masz pensety?
I mam. O. Dawaj po światło. Ale byczek.
To ładne to.
Łapie ci ostrość.
A jak będziesz nie ruszał, to złapię. No ładne. Owszem.
Dobra. Tylko strasznie rakowe. Myślę, że bardzo się pociłem na początku, jak to kupiłem, a teraz... Co ci mogę dalej pokazać ciekawego? Mm.
Pokaż mi po kolei, tu widzę jakieś nadrzewniaki.
Po kolei. O.
To jakiś e, chilobrachys?
Chilobrachys fimbriatus. Mam do niej samczyka, który tak, ona sobie chilluje, ale póki nie zobaczy samca, pewnie nerwica ją strzeli i ona go wciągnie.
Tak zwany chilobrachys. To kiedy będzie kopulacja?
Myślę, że w sobotę. Szkoda. Poczekaj, bo nie mogę tego zrobić.
Żebyś zaraz nie biegał po całym pokoju i nie łapał.
Tak, chodzi mi o to, że patrz, siedzi tutaj i nie chcę jej... O. No cześć. No cześć, mała. Andrzej, uważaj, mocno jadowity pająk.
O Boże!
Ej, ja muszę...
Pokaż ten o, piękny widok dla każdego arachnofoba. Można ten, ten, tak?
Spróbuj.
<laughs>
Spróbuj pomiziać. Ej.
Nie, bo ja się boję.
Dobra, możemy lecieć w sumie dalej. Tutaj nic nie dojrzysz. Tu Chilobrachys Electric Blue. E, I ta samica, mam nadzieję, że przejdzie wylinkę niedługo.
Dziura w ziemi.
Chciałbym, żeby złożyła mi jeszcze jeden kokon w tym roku. E, tutaj Himalayana. Właśnie, gdzie jest ten samiec? Też zamówiłem samca, miał przyjść. W ogóle to było moje marzenie i się spełniło. Naprawdę kozacki.
Bardzo ładny.
Co tutaj ciekawego jeszcze?
Powiedz po kolei, co gdzie jest. Nie musisz wyciągać wszystkiego.
Po kolei, no to lecimy. Grupówka Hysterocrates gigas, Tapinauchenius violaceus, violonce, violaceus, violaceus, Orphnaecus philippinus.
Violaceus. Tapinauchenius violaceus.
A, tak, pokazać ci ją.
To to takie pomarańczowe? A pokaż, jak to na żywo wygląda, bo ładny jest.
Ciekawe, czy żyje.
Żyje.
Powiem ci, że jest strasznie matowa. Mam nadzieję, że zbliża się do wylinki. Ale ładnie kolory, ale ładnie kolory podkręciłeś.
Fajny pajączek.
<laughs>
Wcale nie.
Pięknie, operatorze. E, tutaj pokazywałem e, Poecilotheria, maluchy Poecilotheria ornata. E, tutaj Cyanognathus prawdopodobnie. Tak, ale, ale ciekawe, czy żyje. <laughs> Ale tego nie zobaczymy.
Co ma nie żyć?
Te, te.
Wszystko masz, widzę, podlane, nakarmione.
No właśnie, jak widzisz, że tak średnio. Eee, dalej.
Wszędzie, wszędzie łazi dużo karmówki.
No bo tutaj też mam dopuszczoną samicę.
Więc no bogato jest. A co tu jest? Poe?
Tutaj akurat e, Pseudoklamoris gigas. Samica po kopulacji. Tutaj Avicularia Peru Purple. E, od niej odebrałem kokon. Sobie siedzi.
Siedzi, siedzi.
Tutaj Psalmopoeus pulcher, Avicularia avicularia, Avicularia avicularia, Avicularia Metallica Whitehairs, Caribena versicolor, Caribena versicolor, Caribena versicolor, Gekon lamparci, Chromatopelma cyaneopubescens, tam jakieś podrostki, Kokon irminia, Psa Avicularia S P Peru Purple, a tutaj są jeszcze Avicularia minatrix.
Awi.
To nie maluchów nie będę ci pokazywał. Tutaj dorosła samica, chcesz to sobie zerknij. A Hamori lubi, lubi sobie pochodzić.
Ale klocuch. Patrzcie, jaki klocuch. Ech, nie widać, no ale jest gigantyczna.
Lubi sobie pochodzić po bokach. No dobra. To sobie tak zaklejam.
Tutaj maluchy, zaklejaj, zaklejaj.
E, tak, tutaj maluchy. E, tutaj geniculata siedzi z samcem, który mam nadzieję skończy jako posiłek, bo już nie mam siły do niego. I tutaj Psalmopoeus irminia, Psalmopoeus irminia, w ogóle ta jest z kokonem. Położyła go dwudziestego drugiego dziewiątego, czyli niedawno, dzisiaj mamy dwudziesty piąty. E, Psalmopoeus Cambridge, Psalmopoeus irminia po kokonie, Psalmopoeus reduncus, Psalmopoeus reduncus, Poecilotheria striata, e, Poecilotheria metallica, Metallica, Formingochilus carpenteri, Heteroscodra maculata, Nhandu chromatus, Davus pentaloris, Pterinopelma sazimai, Monocentropus balfouri, Pterinochilus murinus usambara, Ceratogyrus darlingi i tutaj raz, dwa, trzy, cztery chromki, cztery chromki, albo a, Tiltoclat albo Pilosus, Devamata samiczka, e, Pamphobeteus.
Widziałeś ją kiedyś?
Nie, <laughs> nie widziałem jej, jak kupiłem.
<laughs> Przy przekładaniu.
Tak, przy przekładaniu i jak ją kupiłem. I Nieważne, jest.
<laughs>
Jest i żyje, bo się poruszyła. E, tutaj Pamphobeteus ma, e, S P Mahala, e, tutaj Acanthoscurria geniculata, Linocephalis, e, tutaj Nhandu tripepi, w ogóle ta samiczka przejdzie w wylinkę niedługo i wygląda e, okropnie póki co.
No.
Grammostola rosea red, Lampropelma nigerinium. I to też jest bardzo ładna, w ogóle polecam tego pająka. Jest aksamitno czarny, a przy wylinkach jest fioletowo-niebieski. Jest kosmos.
I go nie widać.
I go nie widać. Witajcie w moim świecie. Hoduję coś, czego w ogóle nie widać. I to tyle. Tam jeszcze jakieś maluchy. I dużo, dużo innych maluchów. I na górze maluchy. Nie wiem, czy złapałeś. Więc maluchów mnóstwo.
Zazdroszczę karmienia.
Jest spoko. Jest, jest naprawdę spoko. Zwłaszcza z widzami. Oni to lubią. Nic nie widzą, ale, ale lubią.
To kiedy live?
E, następny live'ik w sobotę o dziewiętnastej albo dwudziestej. Zapraszam.
E, czyli film będzie już po live'ie, <laughs> więc
Tak? Tak.
live'y są prawie codziennie, więc
<laughs> W środy i...
wpadajcie do pająka Mirka.
Środy i soboty. W soboty bardziej, bo w środy bywa różnie.
No słuchaj, bo przyjechałem do ciebie, żeby sobie pogadać i z biznesem.
No to dawaj.
Bo jak pewnie wiesz, stuknęło mi ostatnio tysiąc subów.
A, mój był tysięczny.
Ej, mówiłeś tak przy czterystu.
<laughs> Bo daję i cofam, a później jak się zbliża do równego, to ci daję z powrotem, żebyś się cieszył.
A.
Więc tak.
O, dzięki, doceniam.
<laughs> Więc, więc setny też był mój.
<laughs> Nie róbcie tak.
<laughs> Więc no. Tak, tak się mają sprawy.
Dobra, słuchaj, e, chciałem zrobić konkurs i potrzebuję coś stamtąd. Jesteś w stanie mi e, skompletować powiedzmy dwa zestawy, coś dla początkującego i coś dla bardziej zaawansowanych?
Mm, tak. Zdecydowanie tak. Myślę, że coś wymyślimy. Tak, e, będą to pewnie jakieś L jeden, dwójki, trójki. Do max pięć, L pięć. Coś wymyślimy.
Świetnie.
Będzie spoko. Mam nadzieję, że będą twoi widzowie zadowoleni. A ja mogę wziąć udział? To zostanie u mnie. <laughs>
Ech, kurde, nie, bo byś wygrał.
No dobra.
<laughs>
<laughs> No dobra, nie ma kolesiostwa, rozumiem. Okej, daj.
Nie no, to zrobię uczciwie. To zróbmy uczciwie, nie?
<laughs> Okej.
Tą jedną rzecz w życiu.
No dobra, niech ci będzie.
Słuchajcie, Pająk Mirek skompletuje dla was e, jako nagrodę dwa zestawy. Coś dla początkujących i coś dla zaawansowanych. I co?
I tyle. Zapraszam do zabawy. Gratuluję jeszcze raz. Tysiąca subów.
Dziękuję, dziękuję. E, oczywiście ofertę e, Mirka macie u niego pod każdym filmem. Zapraszam do kupowania. Zobaczcie, no jest co, jest co kupować. Jest co kupować tutaj i jest co oglądać.
I oglądać. Zapraszam na live w soboty, bo w tygodniu bywa różnie, ale tak, i środy.
I środy. I środy. I soboty.
I środy.
I ja też tam bywam.
<laughs> Mówił, że nie. <laughs> Ale wybaczam.
Dobra, to jesteśmy dogadani.
Dogadani.
Ja spadam do domu. Dzięki.
Trzymaj się.
Dobra, jestem z powrotem. Było mega fajnie. Pozdrowienia dla pająka Mirka. Mam nagrody. Dobra. A więc do wygrania będą tak. Dwa zestawy. Zestaw dla początkujących. Acanthoscurria geniculata, L dwa, Avicularia juruensis ex Peru Purple, L jeden, Psalmopoeus irminia L jeden, Nhandu chromatus L pięć i Neoholotele incei Gold L jeden. To jest zestaw dla początkujących. I druga nagroda, zestaw dla zaawansowanych i będzie to Chilobrachys S P Electric Blue. Mm-hmm. Sam nie mam, ale wam dam. Eee, drugim pająkiem będzie Pterinochilus murinus L jeden. Monocentropus balfouri L dwa, widzicie? Też nie mam, chciałbym mieć, ale dla was będzie. Hysterocrates gigas L trójeczka i Poecilotheria regalis L piąteczka. No, nagrody zacne, prawda? Mm, a co trzeba zrobić, żeby je zdobyć? No dobra, nie ma lekko. I znowu będę miał mnóstwo czytania, ale trudno. Dobra, jeżeli chcecie wygrać którąś z nagród, to w komentarzach pod tym filmem napiszcie mi przede wszystkim, o który zestaw walczycie, czy zestaw dla początkujących, czy zestaw dla zaawansowanych. Tutaj od razu powiem, że jeżeli nie masz doświadczenia z ptasznikami, e, dopiero zaczynasz albo hodujesz pająki od bardzo niedawna, nie porywaj się na zestaw dla zaawansowanych, bo pająki, które tam są, są naprawdę szybkie, naprawdę jadowite i zdecydowanie nie nadają się dla ciebie. Mhm. E, także jeszcze raz, w komentarzu po pierwsze piszesz, o który zestaw walczysz, po drugie przekonaj mnie do tego, że to właśnie ty powinieneś dostać ten zestaw. Opisz mi pokrótce, jak wygląda twoja historia z ptasznikami, od kiedy hodujesz. Możesz się pochwalić tym, co masz w hodowli.
I to tyle. Po prostu przekonajcie mnie, że to wy powinniście dostać nagrodę. I pamiętajcie, bardzo cenię sobie kreatywność i bardzo cenię sobie poważne podejście do tematu. Nie weźmiecie mnie na chorą córkę, ani na to, że nie macie kasy. Serio, postarajcie się i przekonajcie mnie, że taka nagroda powinna trafić właśnie do Was. Nie ma lekko. No, to zasady konkursu wydają mi się jasne. Ja oczywiście dam szybki skrypt tych zasad w opisie filmu, a teraz bonus, którego się nie spodziewaliście, bo w ostatnim filmie mówiłem, że długo pewnie paczek nie będzie. Kłamałem. No, to szybki unboxing. Przyjechała do mnie dzisiaj paczka z Global Spiders. W środku powinny być dwa ptaszniki, Cyriocosmus sellatus i Murinus. <laughs> Ale ze mnie troll. E, co, myśleliście, że Pterinochilus murinus? Nie, nie. E, jestem wierny swoim ideałom. Oczywiście jest tam nowy świat, czyli Ephebopus murinus. Ptasznik szkieletor. To co? Biorę się za otwieranie. Hmm. Otwieramy. O, już widzę, że są trzy ptaszniki, czyli dostałem jakiegoś gratisa. Niepodpisane. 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 Hm. No dobra. Zobaczę, co jest w środku. Jakiś pająk. Tu jest Cyriocosmus sellatus. I tutaj jest jakiś pająk. No dobra, to ja idę przygotować trzy pojemniki i będę patrzył, co tam jest. Dobra, przygotowałem pojemniki, mam dwa matchboxy i takie pudełeczko z dziurkami i klapką. I co? I mogę przekładać. Zobaczmy, co jest w tych kliszóweczkach. Dobra, tutaj widzę, że będzie Murinus. Ephebopus murinus. Jest pajączek.
No, to teraz grzecznie. Nie tu. No, do pojemnika. Myk. No. I hop, dobra. Ephebopus murinus jest w pojemniku. Dobra, co jest tutaj? Hmm, tutaj jest gratisik. I zaraz zobaczę, co to jest. Hmm. Dobra, już chyba wiem, co to jest. Nadrzewniak. Wenezuela i Gujana. Tygrysek na odwłoku i śmieszne kapcie na łapkach. Czyli Psalmopoeus irminia. I to jest chyba jakieś L trzy albo L cztery. Nie wiem. Dobra, wskakuj sobie tutaj, Irenko. No, wskakuj, masz ładny pojemniczek z ładnym kawałkiem kory. Dobra, Psalmopoeus irminia siedzi. Fajnie, bo nie miałem jeszcze malutkiej irminii. Yy, mam samicę dużą, którą zresztą widzieliście kilka odcinków temu, a jak nie, to tu będzie link. Ale ona była już duża, jak ją kupiłem, więc bardzo się cieszę, że mam teraz malucha. Oj, chyba zakrętka nie od tego matchboxa, ale trudno, działa. I dobra, Cyriocosmus nam został. To była L pięć bodajże, z tego co pamiętam. Więc on jest już całkiem spory. W ogóle polecam wam rodzaj Cyriocosmus. Bardzo piękne ptaszniki. Jedyną chyba ich wadą jest to, że są malutkie. No ale jeżeli wam to nie przeszkadza, to zdecydowanie powinniście rozważyć jakiś gatunek z rodzaju Cyriocosmus. Są piękne. Wyglądają, jakby były wykonane z miedzi. No gdzie? <laughs> I jak widać, są szybkie.
Ale nie ze mną te numery. Dobra, siedzi. No, to pająki są przełożone. E, dwa nowe gatunki w kolekcji. E, I jedna powtóreczka, jeden maluch Irminia. Super. <laughs> To pierwszy odcinek jubileuszowy mamy już za sobą. Ach, te emocje. Mm. Jeżeli się Wam podobało, to tradycyjnie zostawcie mi tę łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, niekoniecznie konkursowy. Wpadnijcie na mojego Facebooka, Instagrama i widzimy się w kolejnym mega odcinku, bo będziemy sobie oglądać moją kolekcję. Znaczy ona będzie tu, nie tam. Tu. Tu będziemy ją oglądać. Trzymajcie się. Cześć.